Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zbliżamy się do końca naszych rekolekcji, a również z tym zbliżamy się coraz bardziej do przeżywania Triduum Paschalnego. A ja zapraszam Was na kolejny, przedostatni dzień rekolekcji. Zapraszam. Jezus tuż przed śmiercią zostawił nam jako matkę swoją matkę, Maryję. Dla wielu zapewne ona jest matką, dla mnie również, ponieważ dużą część mojego nawrócenia zawdzięczam właśnie Maryi, matce Syna Bożego. Pan Jezus, już wisząc na, wisząc na krzyżu, mówi: Jezus, zobaczywszy matkę i ucznia, którego miłował, mówi do matki: Niewiasto, oto syn twój. Potem mówi do ucznia: Oto twoja matka. I od tej chwili uczeń wziął ją do domu. Maryja stała się w tym momencie autorytetem dla Jana, ponieważ, jak wiemy, rodzice w Starym Testamencie byli autorytetami dla swoich dzieci. Maryja stała się matką dla nas wszystkich. Jest tą, która najlepiej wypełniała, wypełniała wolę Bożą. Ja staram się także naśladować Maryję w tym, jak ją wypełniała, kiedy powiedziała Fiat. Amen. Święty Paweł pisze również, że stał się ojcem. List do Filemona. Proszę cię zatem w sprawie mojego syna, Onezyma, dla którego w więzieniu stałem się ojcem. Zastanów się, komu zawdzięczasz to, że jesteś wierzący. Komu zawdzięczasz to, że poznałeś Jezusa? Kto może się za ciebie modlił, żebyś w końcu spotkał naprawdę Jezusa? Kto ciebie wsparł w tych najgorszych chwilach, kiedy myślałeś, że Boga nie ma i że życie nie ma sensu.
Będąc już coraz bliżej Wielkiego Postu, może pomódlcie się za te osoby, podziękujcie Bogu. Proście, żeby one do końca wytrwały w swojej wierze i żeby dalej czyniły to, co uczyniły z Tobą, żeby dalej głosiły dobrą nowinę, żeby dalej nawracały ludzi i pokazywali, pokazywały, że Bóg kocha wszystkich, że Bóg chce dobrze dla każdego. Owocnego Wielkiego Postu. Z Panem Bogiem.